Nie ma czegoś takiego, że wejdziemy w internet, posłuchamy jakiegoś guru czy jakiegoś człowieka, który zna się na inwestycjach i zrobimy to samo co on i na pewno nam wyjdzie, prawda?
Na program zaprasza Mennica Skarbowa, lider polskiego rynku złota. www.mennicaskarbowa.pl. Cześć, witajcie na kanale Finansowy Preppers, Andrzej Leszczyński.
Jacek Jakubiuk.
A dzisiaj temat, który wielu interesuje także w tych trudnych czasach, czyli inwestowanie. Jacek, w co inwestować, od czego zacząć, jak to wygląda?
Tak jak powiedziałeś, że interesuje w tych trudnych czasach. Mieliśmy podczas pandemii rekordową ilość otwarcia kont maklerskich, więc jakby ludzie wypychają te środki. I tak jakby zaczynając od początku, ostatnio gdzieś tam znalazłem na necie fajne takie stwierdzenie, że ktoś napisał, że pieniądze nigdy nie będą nasze, będzie tylko nasza kolej, żeby je wydać. I idąc jakby takim trybem podręcznikowym, mamy dwie drogi tak naprawdę do wydawania pieniędzy. Pierwszy to jest konsumpcja, który każdy chyba doskonale zna. Drugi to są inwestycje. Inwestycja to z takiej definicji też książkowej to wyrzeczenie się korzyści na rzecz niepewnych korzyści w przyszłości. Pozbywamy się środków na rzecz czegoś, czego możemy nie mieć, prawda?
Spodziewanego zysku w przyszłości.
Spodziewanego zysku albo uniknięcia straty, bo też brak pozycji, jak to mówią inwestorzy, brak pozycji to też pozycja. Jeżeli mamy pieniądze w złotówce, to złotówka może też reagować powiedzmy w kontekście siły nabywczej, że powiedzmy dzisiaj koszyk produktów, który mamy do zakupienia, może nie być dostępny za tą samą kwotę w przyszłości, prawda? Czyli inflacja może być stagflacja, może być deflacja, mogą być różne scenariusze, które nam tą siłę nabywczą naszych ciężko zarobionych pieniędzy zaburzą. Wracając jeszcze do takich definicji książkowych, ekonomia to jest nauka, jak jednostka i społeczeństwo decyduje się na wykorzystanie swoich zasobów. Jeżeli my zdecydujemy się na wykorzystanie swoich zasobów na inwestycje, bo jesteśmy na takim etapie, że budujemy oszczędności, mamy te środki i boimy się na przykład o swoją siłę nabywczą, bądź chcemy jakby zwiększyć swoje dochody poprzez zaciągnięcie swoich pieniędzy do pracy, stajemy się inwestorem. Kim jest inwestor? Fajnie obrazuje coroczne badanie inwestorów. Możemy wrzucić linka w opisie. Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych przeprowadza ankiety wśród inwestorów i w 2019 zrobili 2614 ankiet Porównują to też do inwestora niemieckiego. Ładnie to bardzo mają opisane na slajdach. I tak, większość inwestorów to są mężczyźni, 90,8%, reszta to kobiety. Wykształcenie większość ma wyższe. Większość powyżej roku kupuje akcje, czyli to są to inwestorzy długoterminowi.
Już z jakimś stażem.
Średni inwestor w Polsce to jest 41-42-letni facet, inwestuje od około 8 lat, ma w portfelu około 7 spółek, trzyma je powyżej roku i nie uczestniczy w walnych zgromadzeniach. W porównaniu do inwestora niemieckiego, bo też jakby porównujemy się do krajów zachodnich przeważnie, tam średni inwestor to jest 56-letni mężczyzna, inwestuje od 22 lat, ma około 19 spółek w swoim portfelu, inwestuje długoterminowo i uczestniczy w walnych zgromadzeniach z zarządem spółek. Jeżeli chodzi o główną motywację, to jest dosyć ciekawy czynnik. Większość decyduje się, żeby zdywersyfikować przychód. Dużo osób oszczędza na emeryturę, bo widocznie nie wierzy w ZUS. I właśnie duży 18,5% deklaruje, że jest to ich ochrona przed inflacją. Zdecydowana większość inwestorów inwestuje, można powiedzieć tak, po godzinach, prawda? Nie poświęca na to dużo czasu i to jest też, jakby obrazuje nam, że żeby inwestować skutecznie, tak naprawdę trzeba się zdecydować, bo robimy pewne rzeczy poza swoją pracą, na przykład żeby zwiększyć swoje dochody, bierzemy się do dodatkowych prac. Inwestycje też trzeba w taki sposób traktować. Inwestorzy tacy zawodowi, no to inwestują na pełen etat i siedzą powiedzmy przy tym poświęcają 6, 8, 12 godzin dziennie. Także też portret inwestora to nie jest portret osoby, która kliknie od czasu do czasu, raz w tygodniu przeczyta poranną gazetę do kawy i ona jest zarobiona. Tak to nie działa. Jednak trzeba poświęcić na to pracę, poświęcić na to czas i bardzo mocno jakby interesować się rynkiem. Taki etat.
Rodzaj pracy tak naprawdę, czyli krótko mówiąc potrzeba nam wiedzy o rynku, o jakichś spodziewanych ruchach, troszkę może wiedzy jakiejś takiej kapitałowej między firmami, branżami.
Tak, tak.
No nie jest to takie tak naprawdę proste.
Tak. I jeżeli chcecie zobaczyć więcej szczegółów, odsyłam Was do Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych. Co roku publikują dużo więcej informacji, które wynika z tych ankiet. Jeżeli jesteście zainteresowani statystykami, zapraszam.
No dobrze, a czy masz jakieś dane, jakieś badania, może ktoś prowadził jakieś ankiety, jak z upływem czasu, mówiłeś o 40-paroletnich inwestorach w Polsce, 50-paru w Niemczech, jak z upływem czasu naszego wieku dorastania, dojrzewania jesteśmy skłonni do podejmowania ryzyka w przypadku inwestycji?
Gdy jesteśmy młodzi i mamy jakby mniej do stracenia, Jesteśmy gotowi podejmować większe ryzyko. Też znalazłem takie statystyki, gdzie do tych 45 lat głównie ludzie inwestują nawet do 60% bądź więcej w aktywa bardzo agresywne, z bardzo dużą zmiennością. Aktywa bezpieczne tam do 40%. To się oczywiście zmienia i tak średnio przy 60-65 lat dochodzi nam jedna pozycja, która jest dla nas bardzo istotna. Schodzimy z tego ryzyka praktycznie do zera, siedzimy w bezpiecznych aktywach i większość tych aktywów w ogóle gromadzimy w gotówce albo w złocie. Żeby jakby w ogóle nie podejmować żadnego ryzyka, tylko już korzystać z tego kapitału bądź wspierać dzieci, mieć na wydatki. Też mówi się o tym, że na starość dużo ludzi właśnie wyprzedaje aktywa, bo coraz mniej jest nam do życia potrzebne, do szczęścia. Zaczynamy zupełnie inaczej to rozumieć i jeżeli powiedzmy taki statystyczny, powiedzmy Amerykanin, tak, miał 3 domy, jeden nad jeziorem, drugi w górach i w trzeci, w którym mieszkał, to sprzedaje 2, bo po prostu nie chce mu się jeździć, siedzi w jednym miejscu i tam sobie odpoczywa, tak? I stąd też mówi się, że się wyprzedaje aktywa na sam koniec, gotówka nam wystarcza i
Na pewno wielu z naszych widzów chciałoby zacząć po prostu inwestować. Wspomniałeś na początku, że czasy kryzysu obecne to był moment otwarcia bardzo dużej ilości kont inwestycyjnych w różnych bankach. No to jakbyśmy mieli w takich paru słowach, paru poradach opowiedzieć o początkach inwestowania, to od czego zacząć, na co zwrócić uwagę?
tak naprawdę, żeby zacząć inwestować, trzeba mieć kapitał, prawda? Ale żeby nie być dostarczycielem kapitału, tylko żeby realnie osiągać korzyści, no to musimy mieć czas i wiedzę, prawda? Ja bardzo często słyszałem kiedyś, jak byłem początkujący w branży finansowej w ogóle, że pierwsze, od czego muszę zacząć, to inwestycja w siebie. Chodzi o to, że jeżeli nie wiesz, w co masz zainwestować, tak naprawdę powinieneś zainwestować w swoją wiedzę, bo to znaczy, że ci czegoś brakuje. Nie ma czegoś takiego, że wejdziemy w internet, posłuchamy jakiegoś guru czy jakiegoś człowieka, który zna się na inwestycjach i zrobimy to samo, co on i na pewno nam wyjdzie, prawda? Powinniśmy zacząć od siebie, od swojego biznesu, od tego, co nam najlepiej wychodzi, bo tak naprawdę najprościej jest zwiększyć dochody poprzez, powiedzmy, podnoszenie kompetencji zawodowych, poprzez inwestowanie w swój biznes i rozwój, prawda? Jeżeli mamy za dużo tej gotówki, wtedy możemy się zastanowić nad inwestycją taką kapitałową.
Czy na początek są na przykład jakieś złote proporcje, ile procentowo tych naszych środków powinniśmy zaryzykować w inwestycje, żeby to było w miarę na pograniczu bezpieczeństwa i opłacalności?
Bardzo fajne pytanie. Pieniądze, które powinniśmy przeznaczać na inwestycje, to są pieniądze w cudzysłowie, które jesteśmy w stanie spalić i nic nam się w życiu nie zmieni, prawda? Dużego. To są pieniądze, które możemy wyrzucić. Tak jak mówiłem wcześniej, inwestycja to wyrzeczenie się korzyści. I Jeżeli mamy środki, które są jakby ponadto, wtedy możemy zacząć inwestować. Jeżeli mówimy o poduszce finansowej, o zabezpieczeniu, o jakichś naszych oszczędnościach, które są gdzieś tam w planach, czy naszych bieżących wydatkach, no nigdy nie powinniśmy przegiąć, tym bardziej nie inwestować ze środków z kredytu.
Mówimy o bezpiecznej inwestycji, czyli tak jak powiedziałeś, pieniądze, których jakby jeśli się pozbędziemy, to nic się w naszym budżecie wielkiego nie zmieni, to jest jedna rzecz, ale jakie jeszcze ryzyka na rynku inwestycyjnym przed nami stoją?
Ryzyk jest bardzo dużo, bo te cztery główne cechy inwestycji to jest czas, nakład, oczekiwania i ryzyko, prawda? Ja sobie wypisałem takich 10 głównych, o których powinniśmy pamiętać i postaram się o nich chwilkę opowiedzieć. Ryzyko stopy procentowej, o tym często nie myślimy, występuje tak samo jak przy kredytach, kiedy stopy są niskie, to kredyty są tanie. Jeżeli stopy procentowe są niskie, to też lokaty bankowe czy inne rzeczy są nisko oprocentowane.
Nisko oprocentowane.
I ta stopa procentowa może się zmienić, bo jeżeli inwestowaliśmy, była X, a została obniżona, no to zarobimy mniej, prawda? Ryzyko walutowe. Jeżeli inwestujemy w Stanach, nie bierzemy pod uwagę kursu dolara, nasza spółka wzrośnie, a dolar spadnie, wtedy możemy mieć zupełnie inny wynik niż wychodzi to z samej transakcji na spółce. Dobrym przykładem są kredyty frankowe, kiedy ludziom ten kurs odjechał, nie wzięli pod uwagę ryzyka walutowego, no i dług im bardzo mocno wzrósł, prawda, o ponad nawet 100%. Następne ryzyko, ryzyko inflacyjne, czyli tak jak mówiłem, brak pozycji to też jest pozycja. Jeżeli powiedzmy naszą inwestycją jest w tym momencie złotówka, a złotówka traci tą siłę nabywczą, ma bardzo dużą inflację, to wtedy tak naprawdę pieniądze tracą nam na wartości, prawda? Ryzyko polityczne. Jeżeli są wojny, embarga, jakieś zmiany polityczne, które wywalają w ogóle biznes, no możemy tak naprawdę nie dostać nic, prawda? I też
Do tej pory myśleliśmy w tym kontekście, że w związku z tym nie powinno się inwestować w krajach niepewnych politycznie tak naprawdę, ale tymczasem COVID-19 pokazał, że dotknęło to nagle całego świata, czyli to jest tak właśnie, może to nie jest do końca ryzyko polityczne, bo kraj jest politycznie stabilny.
dokładnie tak, dokładnie tak. To jest następne ryzyko, ryzyko wydarzeniowe.
Tak. Mhm.
Ryzyko niedotrzymania warunków na przykład, gdy powiedzmy umawiamy się z kimś na coś, on nie dotrzymuje umowy, prawda? Nie mam pana roweru i co pan mi zrobisz, nie?
Nam zrobi, pańskiego płaszcza.
I <laughs> ryzyko zarządzania, ryzyko bankructwa, ryzyko płynności, no i ryzyko rynku. Ryzyko rynku, czyli ryzyko, trudność przewidzenia zachowań społecznych, bo to, co powiedzmy nam się wydaje za słuszne, to, co powinno być razem z wykresem, za wydarzeniami, rynek może zareagować inaczej, bo tak jak mówiłem, ekonomia to jest też nauka o decyzjach, które podejmują jednostki i społeczeństwo, które mają w jakiś sposób przełożenie na cenę. I Ryzyko rynku to jest właśnie ta trudność przewidzenia tego, co zrobi rynek i zagrania tak, żebyśmy byli na plus.
Tak naprawdę to dosyć przerażająca lista.
To jest dopiero początek, bo tych ryzyk, jeżeli wejdziemy w Wikipedię, no to na pewno znajdziemy o wiele więcej.
To jest dopiero początek.
To jest tylko takie 10 głównych ryzyk, o których trzeba najbardziej pamiętać, prawda?
Czy w obliczu ostatnich wydarzeń, ostatnich miesięcy, no to okazuje się, że to ryzyko wydarzeniowe wpłynęło i na płynność, i na umowy, bo ktoś się z umowy mógł nie wywiązać, bo stracił płynność. Jedno wynika z drugiego, system naczyń połączonych. Tak naprawdę właściwie po przeliczeniu tych wszystkich ryzyk, dodaniu ich do siebie, na dobrą sprawę nikt nie powinien w nic inwestować, bo by się mógł tego przestraszyć, bo na wszystkim się można wywalić, jak się okazuje. Czegoś takiego jak pandemia, która dotknęła całego świata przez ostatnie dziesięciolecia, nie było. Były wojny, ale to był początek XX wieku, no a to właściwie jest uderzenie w rynki finansowe na miarę wojny. Czy w związku z tym, biorąc pod uwagę tyle tych różnych ryzyk, mimo tego wszystkiego, są jakieś rynki, są jakieś branże, w które bezpiecznie jednak można inwestować, bo są tak pewne, może złoto.
Jeszcze dorzuciłbym do twojej wypowiedzi ryzyko rynku, bo tak naprawdę giełda ma się dobrze teraz i wszystkie aktywa, znaczy większość aktywów odbiła bardzo mocno po tej pandemii.
Czy to jest tak, jak wspomniałeś na początku, że w tym czasie kryzysu tak duża ilość powstała kont maklerskich założonych przez ludzi w bankach, że czy to jest prawdziwe zdanie, które gdzieś kiedyś słyszałem, że w momencie takiego totalnego dołka to jest właśnie czas na inwestowanie, bo wiemy, że tak czy inaczej, jakkolwiek procentowo, ale wszystko odbije?
Łatwo jest powiedzieć, prawda, bo my patrząc wstecz na wykres, widzimy, gdzie był ten dołek, gdzie była ta górka, ale jeżeli jesteśmy w dołku, to ciężko nam jest określić, czy już jesteśmy w dołku, czy to jeszcze będzie spadało, bo w czasie pandemii były różne sytuacje, różne zachowania ludzi, które były bardzo skrajne, ludzie się bardzo mocno kierowali emocjami przy wyborze. Nie było wiadomo, w którą stronę to pójdzie i możemy być mądrzy patrzeć na wykres, a trzeba było kupić tam, a sprzedać tu, ale jeżeli jesteśmy w obecnej sytuacji, my nie wiemy, co się będzie działo dalej, prawda? Nie znamy przyszłości, nikt nie ma kryształowej kuli, możemy tylko domniemywać.
To gdybyśmy mieli powiedzieć naszym widzom przekrojowo, jakie są możliwości inwestycji, to na pierwszy ogień, co by to było? Coś prostego.
Na przykład akcje.
Mhm.
Mamy firmę, która emituje akcje, jest emitentem, emituje swoje akty własności, bo jeżeli nabywamy akcje, to stajemy się po części właścicielem firmy. W zależności od tego, ile akcji jest wyemitowanych przez spółkę, taką część firmy posiadamy. Jeżeli posiadamy pakiet większościowy, czyli powyżej 50%, możemy wpływać, możemy podejmować w zasadzie kluczowe decyzje w spółce, wybierać zarząd i I samo w ogóle posiadanie akcji uprawnia nas, żeby być na walnym zgromadzeniu akcjonariuszy.
I tak jak powiedziałeś na początku, jest to cecha charakterystyczna inwestora na przykład niemieckiego, że inwestor niemiecki w większej liczbie, że tak powiem, uczestniczy w tych zgromadzeniach niż polski.
Tak, statystycznie Niemcy jeżdżą na walne zgromadzenia, Polacy nie. Nie wiem dlaczego, bo też wypisałem sobie kilka takich kwestii, które możemy realnie mieć wpływ na decyzje podejmowane w spółce, będąc na tym walnym, jakby rozmawiając z tymi ludźmi. Możemy zadawać pytania odnośnie kondycji finansowej firmy, której akcje posiadamy i możemy też porozmawiać bezpośrednio z zarządem. I czasami taka krótka rozmowa z zarządem może nam powiedzieć o transparentności, o tak naprawdę dużo, no, rozmawiając z kimś, kto jakby jest kapitanem całej spółki, o tym, co się będzie z nią działo, prawda?
Przewidzieć jakieś ruchy i na tej podstawie podejmować dalsze decyzje finansowe.
Tak, są też spółki dywidendowe. Spółki dywidendowe to są spółki, które dzielą się zyskiem z akcjonariuszami, czyli dla właścicieli wypłacają część zarobionych pieniędzy w postaci dywidendy.
To jak w takim razie możemy zarabiać na akcjach? Bo rozumiem, że w najprostszy sposób kupić akcję po cenie niższej i sprzedać po wyższej.
Teoretycznie tak, to się nazywa pozycja długa, jest jeszcze pozycja krótka. Ona działa na zasadzie pożyczki akcji, że pożyczamy akcję, sprzedajemy ją i mamy nadzieję odkupić ją w tańszej cenie i ją oddać. Czyli gramy albo na długo, albo na krótko, czyli shorty, longi. Są instytucje, które się trudnią tym pożyczaniem akcji i one na tym zarabiają pewne prowizje. Pozycja krótka, czyli granie na spadki, daje nam nieograniczoną możliwość straty, w zasadzie, bo giełda może rosnąć bardzo wysoko. Z drugiej strony ograniczy nam zysk, dlatego jest nazywana krótka. Nie możemy jakby zarobić więcej niż 100%, bo akcja nie spadnie więcej niż poniżej zera, no chyba że inwestujemy w ropę, nie?
To wtedy na minusie.
<laughs> Z ropą to była w ogóle inna sytuacja, ale pozycja długa jakby daje nam nieograniczone możliwości zarobkowe, a nie możemy stracić więcej niż zrobiliśmy, chyba że też pożyczymy na zakup tych akcji, prawda? I wtedy gramy na cenie. Jeżeli chodzi o samą wycenę akcji, giełda działa na zasadzie, i to czy giełda surowcowa, czy giełda akcji, czy cokolwiek innego, działa na takiej zasadzie, że jakbyśmy mieli dwie tabelki w Excelu. Jedna to jest lista kupujących, druga lista sprzedających. Kupujący wystawiają zlecenia, że kupię na przykład 10 akcji tej spółki po takiej i takiej cenie, a sprzedający wystawiają, że sprzedają tyle po takiej i takiej cenie. Jeżeli te ceny się spinają, dochodzi do transakcji.
I to nam buduje ten wykres, który widzimy. Wykres, czyli ta cena spot, to jest średnia cena transakcyjna danej jednostki, czy to są akcje, czy inne powiedzmy aktywa. I ona jest odwzorowaniem tej książki transakcyjnej. Jeżeli powiedzmy ty byś sprzedawał jabłka i ja bym sprzedawał jabłka, ja bym sprzedawał po 4,50, ty po 4. Jednego dnia kupiłby u ciebie ktoś po 4 zł, to cena by była 4 zł. Jeżeli u mnie, to by była 4,50 i tak byśmy sobie przypinali codziennie pineski w zależności od tej średniej transakcyjnej i stąd widzimy ten wykres. Dużą uwagę trzeba zwracać po pierwsze na same rodzaje wykresów, bo też są różne formy wyświetlania tego wykresu. Jeżeli bierzemy wykres tylko i wyłącznie liniowy, to widzimy jedną kropeczkę. Jeżeli na przykład weźmiemy sobie świecowy, wtedy widzimy cztery pozycje, które nam wychodzą z danego okresu, bo jeżeli mamy powiedzmy na wykresie zaznaczony jeden dzień, to mamy tylko kropkę, czyli średnią transakcyjną. Jeżeli weźmiemy wykres świecowy, on nam pokaże na knotach, czyli pokaże nam high i low, czyli najwyższą i najniższą wartość w danym czasookresie, plus jeszcze open i close, w zależności czy to będzie świeca spadkowa czy wzrostowa, będzie miał otwarcie i zamknięcie, kiedy się zamknęła dana sesja, czyli będziemy widzieli cztery dane, a nie jedną, plus jeszcze możemy sobie oglądać wolumeny i widzimy, jaka jest płynność, bo też ważne, żeby aktywo miało płynność, bo jeżeli mamy aktywo o niskiej płynności i trudno nam je sprzedać, możemy nie być w stanie wyjść z inwestycji w takim czasie, jaki byśmy sobie przewidywali, prawda?
To z technicznego punktu widzenia siedzę przed komputerem, jestem w domu, jak takie akcje się kupuje, jak to wygląda?
No musimy mieć konto maklerskie, czy to jest u jakiegoś brokera, czy w banku. Też możemy dopowiedzieć tu o jednym ryzyku. Mój kolega kiedyś chciał być brokerem i przygotowywał się do tego, miał licencję maklerską, chciał zrobić platformę do tradingu i rozmawiał z dostawcami. Praktycznie każdy oferował mu suwak, który się nazywa market maker, prawda? I market maker to jest coś takiego, że jeżeli mamy tą platformę, widzimy, kto ma jakie pozycje, jakie pozycje obronne, bo też możemy sobie zakładać, powiedzmy, poziom sprzedaży, który chcemy. I market maker to jest taka niewidzialna ręka rynku, którą możemy sami poruszać. W połączeniu z podwójną księgowością niektóre firmy oferowały mu, że jeżeli straci pieniądze klientów, oni tego nie księgują, bo oni tego nie wpuszczają w rynek, robią tylko wewnętrznie, no to 50% na przykład pieniędzy jest dla niego, 50% zostaje dla biura. Ma market maker, ma podwójną księgowość i takich, powiedzmy, małych, nieznanych firm, które są dla nas jakby dziwne, podejrzane, no, Proponowałbym omijać i iść w stronę bardziej takich transparentnych i zaufanych biur maklerskich.
Akcje akcjami, a czy na przykład czymś podobnym jest fundusz inwestycyjny? Czy to jest coś, co jakby za mnie inwestuje akcje, a inwestuje w fundusz? Jak to wygląda?
Fundusz inwestycyjny to jest nic innego jak pośrednik, który zbiera kapitał, zbiera fundusz od różnych inwestorów i ma osoby zarządzające. Można się dowiedzieć, jakby doczytać w informacjach o funduszu, w jakie sektory inwestuje, kto tam zarządza. Oni obracają naszym kapitałem, są teoretycznie profesjonalistami, którzy biorą za to dosyć sporą opłatę.
Akcje, fundusze inwestycyjne kojarzą mi się jeszcze z rynkiem inwestycyjnym obligacje. Czy to jest sprawdzona forma inwestowania?
Obligacje to jest też sposób na pozyskanie funduszy do firmy, bo też oprócz takich obligacji państwowych, które są emitowane przez państwo bądź różne samorządy, są też obligacje prywatne. I obligacje prywatne dzielą się na obligacje zabezpieczone i niezabezpieczone. Jeżeli są niezabezpieczone, czyli pożycz mi pieniądze, ja coś z nimi zrobię, jakiś dany projekt i ewentualnie dam ci umówiony procent po umówionym okresie, tak? Przy obligacjach mamy dosyć duże ryzyko, bo ryzyko jest stuprocentowe. Możemy na przykład, może nam się spełnić ryzyko niedotrzymania obietnicy, spółka ogłosi upadłość i syndyk nie będzie miał z czego ściągać i stracimy 100% kapitału na rzecz powiedzmy gwarantowanego, nie wiem, 15% zysku, prawda? Więc tak naprawdę obligacje niczego nam nie gwarantują, a obligacje zabezpieczone to też jest pytanie, czym są zabezpieczone. Jedna firma miała problem ze sprzedażą pewnej nieruchomości za 5 milionów euro, chciała pod to od inwestorów pożyczyć 10 milionów euro i przedstawiła operat szacunkowy, który był na 30 parę, więc jakby inwestor powiedział, no super zabezpieczenie, ale ta nieruchomość była na tyle mało płynna i na tyle mało atrakcyjna, że biorąc kapitał można było sobie sprzedać za praktycznie dwa razy tyle tą nieruchomość. No, więc musimy sprawdzać zabezpieczenie i musimy też się zastanowić, bo jeżeli firma chce pozyskać na przykład kapitał i koszt obligacji to jest na przykład oferuje nam 10%, czy plus jeszcze premia dla pośrednika, który jakby obsługuje to i wszystkie jakby cała papierologia, która do tej oferty prywatnej powiedzmy zamyka się w 15%, prawda, koszt ich całej operacji, to dlaczego nie weźmie kredytu w banku, który na przykład wyniesie inwestycyjnych 4%, prawda? Więc też musimy zobaczyć, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ktoś sięga po droższy kapitał.
To w takim razie jeszcze, skoro już powiedzieliśmy o finansowaniu przez bank, to czy warto w banku poszukać jakichś inwestycji? No mówi się, masz to jak w banku, czyli że jest to coś pewnego, takie panuje przekonanie. No i pytanie, czy to jest prawda?
No tak, mamy lokaty, konta oszczędnościowe, overnighty, różne produkty bankowe, które oferują nam powierzenie naszych środków za określony procent. Przy niskich stopach jest to <laughs> teraz niewielki. No ale tak, mówi się, że w banku jest pewnie, bo mamy bankowy fundusz gwarancyjny, bo banki swoją jakby transparentnością, wszystkimi obostrzeniami zyskiwały przez lata zaufanie i jest to dla nas coś oczywistego, że tam jest pewnie. Banki nasz pozyskany kapitał przeznaczają głównie na akcje kredytowe, czyli pożyczają nasze środki. Bankowy fundusz gwarancyjny gwarantuje nam 100% kapitału, jeżeli mamy do 100 tysięcy euro. Citibank w 2008 roku dostał wsparcie od rządu amerykańskiego w wysokości mniej więcej 170 miliardów, więc jeżeli bank ma problem, duży bank, no to przeważnie jest ratowany przez państwo, bo sam by się nie wygrzebał, ale były też takie sytuacje jak bank ostatnio na Podkarpaciu, który tak, i dużo innych takich mniejszych banków, których się praktycznie nie ratuje, prawda?
PBS. Ale też jakby to, o czym powiedziałeś, tak, że do 100 tysięcy euro mamy gwarantowane oszczędności, no to tak naprawdę podejrzewam, że niewielu ludzi, nie tylko w Polsce, ma kapitał rzędu 100 tysięcy euro odłożony, więc z jednej strony jakby nie ma się czego bać, czyli mniejsze kwoty powiedzmy, że są bezpieczne. Dużo nie ryzykujemy, mając niewielką kwotę w banku, ale to też jest być może jakaś taka nauczka a propos inwestowania, żeby też nie trzymać za dużo pieniędzy w banku. Może te pieniądze fizycznie trzymać gdzie indziej, może w gotówce gdzieś ukryte, może w schowku, może na przykład w postaci kruszcu. Historia pokazuje, że duzi nie upadają, bo możemy liczyć na to, że państwo dużą firmę, duży bank wspomoże w jakiś sposób. Tutaj podałeś przykład amerykański. Państwa też inwestują w różne rzeczy, w dzieci, w mieszkania, a co z inwestycjami w nieruchomości?
Tak, to też jest bardzo popularna, powiedzmy, nawet wśród takich przeciętnych osób, które inwestują w zakup na przykład mieszkania na kredyt. Ale inwestycje w nieruchomości są bardziej złożone, bo tych inwestycji w nieruchomości rodzajów jest bardzo dużo i to są na przykład kupowanie działek rolnych, odralnianie, przekształcanie na budowlane, czy zalesianie i branie dotacji za lasy, czy na przykład obrót działkami, czy tworzenie parkingów, Może być deweloperka, kupujemy działkę, budujemy jakieś biurowce bądź mieszkania. Możemy też na mieszkaniach zarabiać na zasadzie wynajmu krótkoterminowego, długoterminowego, robiąc flipy z remontem, bez remontu. Tych opcji jest naprawdę dużo. W zależności kto w jaki sposób podchodzi do tego, no, wariacji jest to chyba na oddzielny odcinek będzie cały ten przekrój nieruchomości, bo tego jest naprawdę dużo. I z nieruchomościami jest to tak, że tutaj mamy też duże ryzyko płynności, bo jeżeli potrzebujemy pieniędzy szybko, cena sprzedaży takiej nieruchomości, na przykład mieszkania, szacuje się, że to jest 30-40% wartości rynkowej, żeby pozyskać szybko kapitał. A idąc jeszcze dalej z ryzykiem płynności, to jest rynek alternatywny, gdy wchodzimy na przykład w inwestycje na zasadzie powiedzmy rzeczy kolekcjonerskich, czy whisky, czy jakieś karty baseballowe. Można na tym zarobić naprawdę dużą stopę zwrotu, bo karta baseballowa, którą kupiliśmy za 10 dolców, może kosztować 2 miliony dolarów, czy powiedzmy butelka jakiegoś drogiego alkoholu. No i takie fajne zdanie też podsumowujące, które mi się ciśnie, że wszystko jest warte tyle, ile jesteśmy w stanie za to zapłacić. I musimy o tym pamiętać, że możemy mieć bardzo fajne aktywa, bardzo fajnie wyceniane, z bardzo fajnymi parametrami, ale jeżeli nam nikt tyle nie zapłaci, ile myślimy, że jest to warte, to nie jest to tyle warte.
To wszystko na dzisiaj w odcinku o początkach inwestowania, od czego zacząć, na co uważać, a jeśli Wy macie jakieś własne doświadczenia inwestycyjne, podzielcie się swoją historią w komentarzu. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się w kolejnej części Finansowego Preppersa. Andrzej Leszczyński, cześć.
Jacek Jakubiuk, cześć.